Witajcie moi mili z przepięknego miejsca, bardzo słonecznego, wiecznego, to na pewno też słyszycie w moim nagraniu, i pełnego przestrzeni, co będziecie widzieć na zdjęciach. Jestem na czubku świata i widzę jego bezkres. Widzę przepiękną przestrzeń i czuję taki, taki dystans. Obserwuję tutaj z tego miejsca ptaki, jaskółki, które fruwają tu blisko. Jakoś się synchronizowały ze mną w tym temacie, który, który tak mną teraz owładnął. Myślę o, o wolności, o dystansie. Myślę o takiej przestrzeni, którą każdy z nas powinien mieć wokół siebie, żeby to był nasz własny teren, żeby nikt na niego nie wchodził. Że to jest nam potrzebne, tak jak chleb. To znaczy w tym sensie, że to jest takie podstawowe, taka podstawowa nasza potrzeba, taka przestrzeń. Patrząc na to w taki sposób, szanując i kochając siebie i tą swoją wolność, trzeba pamiętać, że obok nas są ludzie, którzy też tego potrzebują. Też muszą mieć swoją niezależność, swoją przestrzeń, na którą nie wolno wchodzić. I jak gdyby odpowiedzią na te moje zastanawiania się są dzisiaj karty. Oczywiście po bardzo głębokim tasowaniu wszystkich kart, z moich kart wyszła no taka niezwykła pod tytułem Uwalnianie <laughs> właśnie. I jest to karta, na której przedstawiony jest taki e, cykl natury, rytm natury, e, w którym widać e, dmuchawiec, zmęczony już w tej ostatniej fazie właściwie swojego życia. Przeszedł już przez to piękne kwitnienie, później e, faza e, tego dmuchawca pełnego tych lekkich, pięknych zarodników. I teraz on już się pochylił, z niego odfruwają przepięknie w przestrzeń, zupełnie wolne, bezwolnie i bezwiednie nasiona, które rozpoczynają nową drogę, wiedzione wiatrem, prądami powietrza, gdzieś osiądą w którymś momencie i zaczną nowe życie. I myślę, że możemy na to spojrzeć w taki dwojaki sposób, na tą kartę, właśnie jako taki moment dużego zaufania do rytmu przyrody, który wyznacza pewne etapy w naszym życiu. Poddajmy się temu, zaufajmy, że uwalniając coś z siebie, pozwalamy dać temu nową energię, dać temu nowe życie, że to jest naturalne, że tak trzeba. A druga, druga strona tej karty, jak gdyby, to jest właśnie cieszenie się tą swobodą, tą wolnością, tą nieograniczonością możliwości, tą przestrzenią, którą można zdobyć. Możemy się uwolnić od czegoś i poczuć tą właśnie lekkość, subtelność tego wiatru, tego tchnienia przyrody i zaufania do losu. Każdy z nas ma na pewno mnóstwo takich w sobie takich ciężkości, takich ciężarów, ciężarów oczekiwań, które się przeradzają później w jakieś roszczenia. I to powoduje, że stajemy się tacy trudni, tacy pełni mm, złości, gniewów. Co jakiś czas musimy się temu poprzyglądać i pouwalniać z siebie. Właśnie najlepiej robić to w takiej, w takiej przestrzeni. Pouwalniać z siebie takie te wszystkie złogi, <laughs> takie te wszystkie trudy, które tworzą się i to jest normalne w każdym z nas.
Dajemy wtedy przestrzeń na nowe rzeczy. Dajemy też przestrzeń i oddech, taką świeżość na tworzenie się czegoś właśnie nowego i dajemy też asumpt tym, którzy stoją obok nas, do tego, żeby poczuli tą naszą lekkość, że będziemy takim orzeźwieniem dla tych, którzy są obok. Nie będziemy ciężarem, nie będziemy ludźmi, którzy narzekają, którzy, którzy ciągle czegoś oczekują i chcą, tylko będziemy uśmiechnięci. Będziemy dawać taki powiew, taką świeżość, taki wiatr, taki cień dla tych, którzy, którzy mają gorszy czas. Ja tak często mówię o tym wznoszeniu się, o tym lataniu, o tej przestrzeni. To może wyglądać z boku trochę nienormalnie. Ale to nie jest tak, że ja bez przerwy fruwam. Jestem bardzo uziemiona. Robię różne rzeczy, które robi każdy z nas. Wykonuję jakąś codzienną pracę. Pracę, która akurat mnie uszczęśliwia i, i daje też radość innym. Ale taka praca, która oczywiście tworzy podstawy, tworzy nam możliwość bycia, życia, daje nam też taką codzienną, nie wiem, modlitwę, codzienną, yy, codzienną możliwość medytacji. Jednocześnie daje uziemienie. Jednocześnie daje kontakt z życiem. Z życiem takim trudnym, poplątanym, ale jednocześnie radosnym. No, całym tym właściwie skomplikowaniem, które daje nam codzienność, ja też z tym mam kontakt. I wy też miejcie, nie odlatujcie. Codzienność, pewnego rodzaju rytm, powtarzalność, bycie w problemach z drugim człowiekiem, z innymi ludźmi, pokonywanie jakichś fizycznych nawet trudów daje nam kontakt jak rolnikowi z ziemią. Daje nam bezpośredni kontakt z życiem. I o tym właśnie mówi karta Królowej Monet. To jest królowa, która właśnie ma taki praktyczny kontakt z życiem. Bo tylko w ten sposób, będąc e, nastawieni na, na pokonywanie takich codziennych trudów, e, na e, tworzenie materii, na tworzenie w ogóle czegokolwiek, trudem, potem, pracą, jesteśmy w stanie w ogóle rozumieć życie, rozumieć innych ludzi. I dopiero z tego momentu możemy patrzeć z dystansem. Nie można zacząć od, od dystansu i od latania, bo odfruniemy. Trzeba zachować równowagę. I o tym mówi następna karta. Karta sześciu denarów. To jest sze- sześć denarów, to jest taki balans, takie równoważenie różnych rzeczy w swoim życiu. I myślę, że żeby właśnie zachować taką harmonię wewnętrzną, trzeba umiejętnie dysponować tymi y, różnymi energiami, które w nas są, tymi różnymi bardzo swoistymi przecież doświadczeniami. Musimy to układać w sobie odpowiednio, żeby jednocześnie być bardzo pożytecznym wobec świata, żeby umieć się odnajdywać w takich realnych sytuacjach, a jednocześnie, żeby umieć też w tych realnych sytuacjach czuć całą magię i przestrzeń tego piękna i życia.
Myślę, że sztuka również uwalniania, wracam do karty tej mojej z tymi dmuchawcami, to jest bardzo trudna i wymagająca od nas umiejętność. Wiemy, yy, zwłaszcza ci, którzy na przykład mają dzieci, wiedzą, jak trudno jest yy, dać przestrzeń, dać yy, możliwości wyboru całkowicie samodzielnego swoim dzieciom, tak? Że trzeba wyczuć moment, w którym to nasze dziecko na przykład wchodzi w całkowitą samodzielność. Na pewno, no nie tylko w interakcjach z dziećmi, ale w ogóle w, właściwie z każdym człowiekiem jest taka subtelna granica, <laughs> której, której nie należy przekraczać, tak? Trzeba, trzeba to umieć wyczuć. Czasami nie potrafimy tego zrobić. Czasami ktoś obok musi nam powiedzieć w różny sposób. Nieraz świat nam to mówi. Pamiętaj się, człowieku, nie wchodź tu. I jest wtedy trudno, jest wtedy taka burza, zawalenie czegoś, jest taka wieża. I tu, to jest właśnie następna karta wieży. Karta, która wymaga od nas umiejętności przyjęcia. Przyjęcia do wiadomości, że trzeba coś zaakceptować, jakąś zmianę w świecie. To jest zmiana, której nie umieliśmy pewno zauważyć i dokonać sami w sobie. I musiał los nam dopomóc. I coś nam uciął, coś nam przeciął, coś nam zawalił. O czymś nas w ten sposób poinformował, że coś powinniśmy zaakceptować. Czegoś powinniśmy, coś powinniśmy uwolnić. Po prostu dać temu odejść. Już uwalnialiśmy y, przeszłość. To było strasznie trudne. Na pewno powracają do nas te tematy.
Rzeczy, z którymi sobie nie poradziliśmy, wrócą do nas. To są bramy, furtki, przez które nie przeszliśmy i one co jakiś czas powracają. I wtedy trzeba się zmierzyć z tym na nowo. Zazwyczaj, jeżeli nie umiemy sobie poradzić z czymś, co przychodzi subtelnie do nas od losu, jakieś napomnienie i nie zareagujemy na to, nic z tym nie zrobimy, to następnym razem możemy być pewni, że przyjdzie z większą siłą do nas, z większym ciosem dla nas, żeby to było bardziej zauważalne. No i wtedy już jest ta wieża. Jest to coś, co jest trudne. Ale pomyślmy wtedy, że to było potrzebne. I za jakiś czas zresztą dziękujemy losowi, że to się wydarzyło, bo okazało się, że odsłoniło to nam nowe perspektywy, nowe widoki. Dało nową przestrzeń. Zrobiło miejsce na coś nowego. I właśnie znowu nam wychodzi ta przestrzeń, że jeżeli zrobimy w sobie takie miejsce, że będziemy mieli w sobie akceptację na, na rzeczy, które się dzieją w świecie, obok i przyjmiemy pewne rzeczy po prostu, że tak musi być, zaakceptujemy je, bo nie ma innej możliwości, bo to jest jedyne rozwiązanie, coś zaakceptować, to jak gdyby w tym momencie przez tą akceptację robimy przestrzeń. Dajemy sobie luz i przestrzeń na to, żeby w tym miejscu powstało coś nowego. Dajemy sobie taką właśnie lekkość, taki wiatr. Dajemy się porwać. To my stajemy się właśnie tym nasionem, takim lekkim. Płyniemy z prądem. Lecimy z prądem. Mamy zaufanie. Poddajemy się zmianom.
I o tym mówi następna karta. Karta koła fortuny, koła życia. Po prostu jest to poddanie się całkowite losowi, który wie, co robi. To jest rytm życia, zmiana. Jedno, co jest niezmienne w życiu, to ciągła zmiana. My ulegamy tym zmianom, my się cały czas zmieniamy, codziennie jesteśmy inni i wszystko wokół nas jest w ruchu. Zmienia się. Więc nie opierajmy się zmianom. Dajmy się im uwieść. Dajmy się ponieść temu prądowi, temu wiatrowi. Bądźmy lekkimi, bez obciążeń, bez roszczeń, bez oczekiwań. Ciekawi życia po prostu fruńmy. I nie miejmy też pretensji o to, że los jest dla nas niełaskawy. Bo jak na to spojrzymy inaczej, właśnie z tą przestrzenią, z tą dalekowzrocznością, to zobaczymy, że mamy przyszłość, że to jest zupełnie ogromna, piękna, świetlista perspektywa i przestrzeń. Będziemy fruwać, rozumiejąc życie, rozumiejąc jego rytm, jego naturę. Będziemy po prostu mogli obserwować je z przestrzenią w sobie i będziemy mogli się tym cieszyć. Po prostu wtedy będziemy mogli czuć radość, że się zmieniamy, że życie się zmienia, że jest pięknie. Życzę nam takiego uprzestrzeniania się, poczucia lekkości i zaufania do życia i losu. Zmieniajmy się, fruńmy z wiatrem, dajmy się ponieść.